Witajcie w kolejnym odcinku przygód z przekładką. Jesteśmy na etapie kończenia. Mamy już poskładane hamulce praktycznie. Silnik został już zamontowany w komorze. No i teraz robimy wszystko w koło. Sprawdzamy, które rzeczy są inne. Na przykład przewód podciśnienia jest inaczej wyprofilowany, inaczej idzie niż w Angliku, także musi zostać wymieniony. Można go tam posztukować, jakoś to dorobić, ale mi się udało po prostu dostać oryginalny, także użyję oryginalny. Przewody wspomagania są również różne. Trzeba je po prostu kupić lub można je dorobić, ale myślę, że nie jest to drogi, drogi temat, więc spokojnie można to sobie tam podarować, sztukowanie tych węży. Kilka słów o linkach od maski. Linka od maski jest taka sama, jedynie jest inny uchwyt, sama rączka otwierania maski jest po prostu inaczej wyprofilowana na lewą stronę oraz mocuje się ją na jedną śrubę zamiast na dwóch. Inaczej też wchodzi w podstopnicę, której w Angliku nie ma. Mechanizmy od otwierania maski, które tutaj widzimy, mam ich trochę kompletów, są praktycznie takie same. Linkę trzeba po prostu wypiąć z lewej strony i przepiąć ją po prostu na stronę prawą. Czyli po prostu tutaj wypinamy tą lineczkę i ją wpinamy z drugiej strony. Sprawa nieskomplikowana i do ogarnięcia bez żadnych niepotrzebnych kosztów. Przy okazji warto linki troszkę nasmarować, przeserwisować zamki, gdyż jeśli jakiś się zatrze lub nie otworzy, to jest to kłopotliwa sprawa. Trzeba szarpać nerki z maski i narobić można trochę szkód. Rurki ręcznego, czyli linki od hamulca ręcznego są różnej długości i normalnie szara jest po lewej stronie, czarna jest po prawej stronie auta. W przypadku relokacji ręcznego na lewą stronę tunelu trzeba również przełożyć linki na drugą stronę, gdyż się okaże, że po prostu wychodzi duża różnica przy regulacji i jest to dosyć kłopotliwe. Dlatego trzeba pamiętać, żeby po prostu linki od ręcznego przełożyć na drugą stronę.
Dlatego też nie są takie same, posiadają inne numery części. W związku z tym, że po prostu są innej długości, są to jakby inne, zupełnie inne linki na lewą i na prawą stronę. Jeśli nie zamienicie linek miejscami, to się okaże, że ręczny, dostaniecie, taka pojawi się sytuacja i ciężko będzie Wam wyregulować hamulec ręczny. Dlatego koniecznie linki trzeba po prostu zamienić miejscami. Wtedy linki wychodzą na jednakową długość. Przy przewodach wspomagania trzeba uważać, trzeba kupić przewód odpowiedni pod pompę. Niestety mam tutaj przewód, który idzie pod pompę LF20. Wejście w pompie jest od spodu. Ja niestety mam zamontowaną pompę LF30, w której jest wyjście od boku. I dlatego też ten przewód tutaj nie pasuje. Zobaczymy, czy uda nam się dostać przewód pod LF30. Jeśli nie, możemy zawsze zamienić pompy, ale można to sobie po prostu tam przemyśleć. Pompa LF20 jakby daje o 10 barów mniej ciśnienia. W teorii powinno się na pompie LF30 kręcić kierownicą lżej, ale w praktyce zobaczymy, jak to będzie. Kolejną ciekawą sprawą jest taka, że w wersji angielskiej światło przeciwmgielne świeci prawe, a po przekładce powinno świecić lewe. Może pokażę. Tak, już tutaj auto coraz bardziej żyje własnym życiem. Włączamy światełka i mamy lewe przeciwmgielne. Działa. Jakby był z tym problem, to można zamienić piny w module od świateł. Jest to pin 29 i 30. Można zamienić je miejscami lub przekodować moduł tak, żeby po prostu lewe przeciwmgielne świeciło, a nie prawe. Normalnie w wersji angielskiej po lewej stronie w klapie bagażnika będzie taki uchwyt do żarówek i on tutaj ma zaślepkę. Trzeba po prostu taki uchwyt wziąć z Europy i w tym momencie będzie miejsce na żarówkę. I następnie, tak jak wspomniałem, można przekodować moduł lub zamienić piny, żeby lewa strona przeciwmgielne nam świeciło.
Kilka słów o wnętrzu. Jesteśmy na etapie kompletowania wnętrza. Podłokietnik musi być koniecznie z Europy. Baza jest zupełnie inna. Korytka przednie i tylnie mogą zostać z wersji angielskiej. Są praktycznie takie same. Także tak to wygląda. Boczki są dokładnie takie same. Nie trzeba przekładać żadnych klamek. Jedynie co to w lewym boczku normalnie jest zaślepka, która wędruje na stronę prawą. Tak. I tu pojawia się regulacja lusterek. Przełączniki do kierunkowskazów są idealnie takie same jak w wersji angielskiej. Można je spokojnie przełożyć, użyć tych samych śrubek. To jest dokładnie takie samo.